Zima nuklearna, czyli świat po wojnie atomowej. Oczywiście dzisiaj zajmiemy się teorią zimy nuklearnej, czyli taką hipotezą, że po wieloskalowej wojnie jądrowej dochodzi do ochłodzenia klimatu i kilku innych powiązanych oczywiście z tą wojną rzeczy. Znamy to z filmów, znamy to z książek, znamy to doskonale z gier, chyba gry najbardziej to ukazują i właśnie to dzisiaj będzie dzisiejszym tematem. Wybuch bomby jądrowej powoduje uniesienie pyłów sadz, a gdy mamy wystarczającą dużą ilość tych eksplozji, tych wybuchających bomb jądrowych, ilość pyłu może stać się wystarczająca, żeby ograniczyć docieranie promieni słonecznych do powierzchni Ziemi, co oczywiście ciągnie za sobą szereg konsekwencji. Ochłodzenie, spadek temperatury i powierzchni Ziemi i atmosfery. Do tego, co równie ważne, a według niektórych, na przykład mnie, ważniejsze, ograniczona, ograniczone procesy fotosyntezy. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że te wszystkie rośliny, które w większości, prawie wszystkie rośliny, które wokół nas są, potrzebują promieni słonecznych, żeby po prostu żyć, egzystować. Nie ma słońca, albo ilość tego słońca jest mocno ograniczona, te rośliny nie są w stanie przeżyć. Nie są w stanie przeżyć, umierają, później czeka to zwierzęta roślinożerne, drapieżniki i oczywiście przy okazji nas. Czyli można powiedzieć to samo, co przy meteorycie albo też wybuchu superwulkanu. W atmosferze znajduje się tak olbrzymia ilość tych pyłów i sadz, że ograniczone są te promienie słoneczne, ich docieranie. Według tej hipotezy zima nuklearna mogłaby trwać kilka, kilkanaście lat, w zależności oczywiście od skali konfliktu. Niektórzy przyjmują, że nawet konflikt taki małoskalowy może się wydawać lokalny, gdzie spada kilkadziesiąt do stu, do dwustu bomb, już miałby znaczny wpływ na klimat, na ochłodzenie tego klimatu. Ale najczęściej, kiedy mówimy o zimie nuklearnej, mówimy o konflikcie wielos-, wielkoskalowym, gdzie dochodzi do potężnych wymian, gdzie tych bomb jądrowych, ładunków jądrowych wybucha kilka, a może nawet kilkadziesiąt tysięcy. Już tu nie mówimy o promieniowaniu, o, o falach uderzeniowych, o opadzie radioaktywnym, ale już taki gigantyczny wybuch tylu bomb byłby w stanie właśnie niejako odciąć to słońce od Ziemi. Zima, która, taka zima nuklearna, która panowałaby kilka lat, już jest wystarczająco długim procesem, żeby ograniczać ilość żywych istot na Ziemi w sposób bardzo, bardzo mocny. No wyobraźmy sobie, co się stało z dinozaurami, kiedy kawałek takiej kosmicznej skały uderzył w Ziemię, no i spowodował, że przez jakiś czas, dłuższy czas właśnie ten Pył, sadze podniesione w rezultacie tego uderzenia przysłoniły słońce. I na Ziemi byłoby to samo. Ciemność, niska temperatura, brak dostępu powietrza, osadzające się te sadze. Tutaj dochodzi jeszcze czynnik promieniotwórczy. Tutaj mówiłem o mat- w materiale to falout, czyli o tym opadzie radioaktywnym i to nie chodzi o tym od razu, tylko ten pył, to wszystko najczęściej jest napromieniowane. I przez nawet dłuższy czas może to wszystko osiadać i niestety w bardzo negatywne wpływać, ponieważ to promieniuje i przekazuje to dalej. Więc zima nuklearna to nie tylko brak słońca, brak procesów fotosyntezy, ale też duży, długotrwały proces tego opadu radioaktywnego, ponieważ ten pył spadałby, mógłby spadać przez naprawdę długi czas. Pamiętajmy też, że ta hipoteza ma również przeciwników, uważających, że efekty wybuchu nawet dużej ilości bomb nie spowodują tych długotrwałych skutków, że w rzeczywistości te efekty będą krótkotrwałe, będą zbliżone do takiego zwykłego opadu radioaktywnego, który trwa kilka, kilkanaście, kilko, kilkadziesiąt dni i efekty byłyby podobne, że te zmiany temperatur byłyby odczuwalne tylko w niewielkim obszarze i porównują to na przykład do wybuchów dużych wulkanów, gdzie te wybuchy powodowały na przykład początek dziewiętnastego wieku, rok bez lata i wybuch wulkanu kilka, kilkanaście tysięcy kilometrów od Europy spowodował, że w Europie była klęska głodu, ponieważ to lato było właściwie, no nie było latem, te temperatury były bardzo rozchwiane, no i tak jak sama nazwa wskazuje, rok bez lata i zapanowała klęska głodu. Ale według większości ta hipoteza, teoria, jakbyśmy to zwali, zimy nuklearnej jest jak najbardziej prawdopodobna. Te prawdopodobieństwo, to prawdopodobieństwo takich skutków przy konflikcie wielkoskalowym jest bardzo duże. No nawet już przy kilkuset bombach, no kilkaset bomb, czyli kilkaset miast, to już robi wrażenie, ale ciemność, brak fotosyntezy, brak roślin, zanieczyszczone powietrze, głód, co oczywiście, oczywiście będący wynikiem braku plonów, no i szybko kończące się zapasy i taka zima nuklearna naprawdę mogłaby doprowadzić, że ta ludzkość znowu zmniejszyłaby się może do kilkudziesięciu tysięcy osób. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten chaotyzm nikomu jakoś bardzo nie przeszkadzał. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.